Doczekaliśmy się nowości w systemie Dedra S A S plus All, jeśli chodzi o mini pilarki łańcuchowe i nie jest to jedna nowość, a aż cztery. Na tym filmie pokażę Wam wszystkie cztery pilarki, zrobimy sobie porównanie między nimi, jakie są różnice, jak pracują, a także pokażę Wam jeszcze jedną nowość i jest to wysięgnik do mini pilarek, a także do sekatora. Witam Was na moim kanale, przed Wami wszystkie cztery pilarki, wysięgnikiem zajmiemy się oczywiście troszeczkę później, a teraz zapraszam Was już na film. Okej, można by powiedzieć, że przed nami nie trzech, a czterech muszkieterów od Dedry. Są to wszystko nowości, jeśli chodzi o mini pilarki. Dedra miała już jedną malutką pilarkę, właśnie taką z dziesięciocentymetrowym brzeszczotem, e, natomiast teraz mamy odświeżone wersje i tak jak mówię, mamy aż cztery mini pilarki. Dodatkowo mamy wysięgnik, on tutaj niewygodnie mi go pokazywać w takim miejscu, więc będziemy się nim zajmować troszeczkę później. Jest to współpraca, pilarki zostały mi udostępnione do testów. Dedra oczywiście nie wpływa na te filmy, nie płaci mi za nie, nie weryfikuje przed publikacją i tak dalej. Kiedy zobaczyłem na stronie Dedry, że pojawiły się takie nowości, postanowiłem sobie coś przetestować, poprosić, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że jest tego tyle, każdy by chciał coś zobaczyć, więc powiedziałem, że chętnie zrobiłbym film z pokazaniem wszystkich pilarek na jednym filmie, bo to chyba będzie najbardziej fajne dla Was do oglądania i najbardziej ciekawe, jeśli chodzi o porównanie i to, jaką piłę chcecie sobie wybrać. Dobrze, będzie to, będą to aż cztery narzędzia, więc tutaj nie ma za bardzo co przedłużać. Lecimy tak naprawdę z kandydatami. Pilarki są ustawione tak naprawdę od najniższej ceny, chociaż dwie pośrodku są praktycznie tak samo wycenione, i też tak naprawdę od najniższych parametrów, czyli można powiedzieć, że od najtańszej i teoretycznie najsłabszej, najgorszej pilarki do najlepszej, chociaż oczywiście mówiąc najsłabsza, najgorsza, no to to wiecie, zależy, zależy wiele od waszych potrzeb, bo ktoś może nie potrzebować dużej, a właśnie malutkiej piły. A więc zaczynamy już nasz film od pierwszego kandydata, czyli Dedry D E D sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery. Jest to pierwsza piła najtańsza, jaką dzisiaj sobie zobaczymy. I co ciekawe, jeśli chodzi o cenę, tutaj wszystkie pilarki są sprzedane, sprzedawane oczywiście bez akumulatora i bez ładowarki. To cena, jaka nam przyjdzie zapłacić za tą pilarkę, to uwaga, sto osiemnaście złotych. Bardzo niska cena, według mnie, jak na dzisiejsze standardy, naprawdę fajnie wyceniona. Pamiętajcie, że to kupujemy oczywiście z Polski i mamy normalnie gwarancję, fakturę i tak dalej. To nie jest typowy Chińczyk, AliExpress i tak dalej, więc to też trzeba mieć na uwadze. Pilarka cztero, ma czterocalową prowadnicę, czyli dziesięć centymetrów. Standardowo osłona naszego łańcucha. Tutaj mamy przycisk zabezpieczający spust przed przypadkowym wciśnięciem, pilarka z silnikiem szczotkowym. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe parametry, wybaczcie, mam tutaj już cztery piły, nie ma szans nauczyć się tego wszystkiego na pamięć, więc posłużymy się kartonem. Bardzo fajnie Dedra ostatnio wydaje te kartony, coraz to lepiej wygląda. Muszę przyznać, że są delikatne zmiany. Zawsze jest opisane teraz, zobaczcie, jaki łańcuch, jaka prowadnica, jest Q R kod, coraz fajniej to naprawdę zaczyna wyglądać. No i przede wszystkim tu jest wszystko fajnie opisane. cztery tysiące obrotów na minutę, maksymalna zdolność cięcia dziewięćdziesiąt milimetrów, Jeśli chodzi o prędkość łańcucha, sześć metrów na sekundę. Tutaj mamy jeszcze jaki typ łańcucha, półduto i tak dalej. Zęby, ilość zębów, to już nas tak aż nie interesuje, bardziej te parametry silnika. Natomiast jeśli chodzi o wagę tej pilarki, no bo to jest, to jest na pewno z tych wszystkich najlżejsza. Producent tam oczywiście gdzieś w parametrach, czy też na stronie internetowej podaje, jaka jest waga, jednak my to sobie zweryfikujemy już wagą tutaj na żywo, że tak powiem. I bez akumulatora jest to siedemset trzydzieści cztery gramy. Także już widzicie, że bardzo niska waga. Tutaj zauważcie, że mamy do czynienia z bardzo tanią pilarką, nie ma nawet żadnego ogumowania, to jest plastik. I co jeszcze ważnego, ponieważ tutaj, jak widzicie, oprócz pilarek rozłożyłem jeszcze jakieś tam akcesoria, a w zasadzie niewiele tego jest, tak naprawdę od każdej pilarki jest tutaj osłona naszej prowadnicy. I też wyciągnąłem taką buteleczkę, ponieważ każda z tych pilarek ma buteleczkę na olej, taką malutką. Natomiast tutaj, jak widzicie, dwa dodatkowe elementy, śrubokręt i klucz przy właśnie tej pierwszej mini pilarce, co nam mówi, że ta pilarka jako jedyna z zestawu nie ma y, naciągania łańcucha beznarzędziowego. Czyli tutaj musimy mieć kluczyk, musimy mieć śrubokręt, musimy to wszystko tutaj sobie sami zdemontować, naciągnąć i tak dalej. Od razu to odkręcę, pokażę Wam, jak wygląda tutaj środek. Proszę bardzo, koło metalowe, tutaj trzpień metalowy, także ta piła nie ma żadnego systemu. Tutaj oczywiście jest śrubka do naciągania naszego łańcucha śrubokrętem, który mamy w zestawie. Jedyna piła z, z tych wszystkich, która nie ma beznarzędziowego napinania łańcucha. Płynnie przechodzimy do drugiej pilarki Dedra D E D siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dziewięć. Jakie tutaj mamy zmiany? No tutaj między pierwszą a tą pilarką już są zmiany dosyć zauważalne, ponieważ przede wszystkim mamy tutaj silnik bezszczotkowy i mamy też już bez, beznarzędziowe napinanie łańcucha. E, przyjrzyjcie się tej pilarce i przyjrzyjcie się kolejnemu kandydatowi, że tak powiem, który stoi tam. Tak naprawdę to są de facto bardzo podobne piły, parametry mają wręcz identyczne, jedyna jest różnica uchwytu, ale potem przejdziemy sobie też do kolejnej oczywiście pilarki. Ta pilarka jest typową taką prostą pilarką, zauważcie, wszystkie są delikatnie pod kątem, natomiast ta pilarka jest bardziej pilarką prostą. Fajnie, że w sumie Dedra też pomyślała o takim szczególe, żeby do, wydać tak naprawdę dodatkowe narzędzie tylko ze względu na troszeczkę inny kształt pilarki, inny uchwyt. Uchwyt tutaj mamy nieosłonięty, jest już ogumowany, tutaj się już pojawia nam pasek, którego też nie było w pierwszej pilarce. No i tutaj już jest naciąganie łańcucha bezkluczykowe, e, przepraszam, beznarzędziowe. Czyli luzujemy sobie tutaj to pokrętło i tym drugim zielonym, znaczy zielonym, turkusowy to jest, co ja gadam, <laughs> zaraz wyjdzie, że facet kolorów nie rozróżnia. Turkusowym, niebieskim, zwał jak zwał, kolorem luzujemy lub napinamy łańcuch. Także tutaj już mamy na pewno niewątpliwą wygodę. Oczywiście też osłona naszej prowadnicy, oczywiście też przycisk zabezpieczający przed przypadkowym wciśnięciem. Natomiast jeśli chodzi tutaj o parametry tej pilarki, wzrasta nam tutaj już prędkość, jeśli chodzi o silnik obrotowa, pięć tysięcy czterysta. Przypominam, że poprzednio miała cztery tysiące, tutaj mamy pięć tysięcy czterysta. Wzrasta nam oczywiście zdolność cięcia, bo tutaj prowadnica to sześć cali, czyli piętnaście centymetrów.
Tą piłko, tą piłką, tą piłą jesteśmy w stanie przeciąć sto czterdzieści milimetrów, tak podaje producent. osiem metrów na sekundę, jeśli chodzi o prędkość łańcucha. I tutaj mamy też profil półdłuto, jeśli chodzi o łańcuch. Oczywiście łańcuch już tutaj ma większą ilość zębów i tak dalej. Podziałka jest ciągle ta sama, no ale jest to dłuższy łańcuch, więc więcej zębów. Przechodzimy do kolejnego kandydata i jest to Dedra D E D siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt. I tak jak, aha, wybaczcie, wróćmy jeszcze do ceny tamtej pilarki. Za tamtą piłę, uwaga, trzeba zapłacić sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Też jest to bardzo niska cena według mnie, bo tutaj już mamy silnik bezszczotkowy. No to skoro wtedy zapomniałem o pile, o pile, o cenie, to teraz od razu przejdźmy do tej pilarki i od razu zacznijmy właśnie od ceny. sto siedemdziesiąt jeden złotych. Jeszcze osiem złotych taniej niż tamta pilarka. I tak jak powiedziałem, to jest praktycznie ta sama piła. Dedra D E D siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt. E, też silnik bezszczotkowy, też prowadnica sześciocalowa, czyli piętnaście centymetrów, też pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę, maksymalna zdolność cięcia sto czterdzieści milimetrów, prędkość łańcucha ta sama. Co tutaj nam się zmienia? Uchwyt typu D. Pilarka już jest za, lekko zakrzywiona, no i właśnie mamy uchwyt typu D, czyli mamy ochronę naszej dłoni. Tutaj wszystko jest rozwiązane tak samo, również tak samo jest rozwiązane naciąganie beznarzędziowe łańcucha. Także tutaj więcej nie ma co o tej pile tak naprawdę rozmawiać, bo to są, tak jak mówię, według mnie dwie bliźniacze konstrukcje. Natomiast teraz obie sobie zważymy, no bo pierwszą pilarkę sobie ważyliśmy, miała niecałe siedemset pięćdziesiąt gramów. Natomiast jak wygląda sytuacja w tych? Czy będą ważyć tyle samo? No według mnie tamta powinna, ta druga powinna być cięższa, no bo ma uchwyt typu D, więc tutaj jest troszeczkę dodatkowego tworzywa. osiemset pięćdziesiąt osiem, jeśli chodzi o tą prostą pilarkę, natomiast ta z uchwytem typu D, ta z uchwytem typu D nie chce się utrzymać. dziewięćset trzy, czyli raptem tam niecałe pięćdziesiąt gramów więcej. Ciągle wszystkie z tych pił ważą mniej niż jeden kilogram. No i słuchajcie, automatycznie przechodzimy do ostatniego, najdroższego i de facto najbardziej zaawansowanego technicznie, że tak powiem, czyli o najlepszych po prostu parametrach modelu. Jest to Dedra D E D siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden S. Jest to już wyróżniająca się, jeśli chodzi o wielkość piła, ponieważ tutaj mamy prowadnicę o długości ośmiu cali, czyli dwudziestu centymetrów. Troszeczkę cofniemy statyw, będzie łatwiej. I co najważniejszego, tutaj też oczywiście silnik bezszczotkowy, ale co najważniejszego jest w tej pile, co ją wyróżnia na tle tamtych pozostałych, to jest oczywiście automatyczne smarowanie łańcucha. I tak, automatyczne, nie półautomatyczne, czyli, bo w niektórych pilarkach, jakie dla Was testowałem, testowałem, było półautomatyczne, czyli mieliśmy zbiorniczek i mieliśmy przycisk, taką zwykłą pompkę, żeby samemu dopompować sobie olej na nasz łańcuch i prowadnicę. Tu jest automat, super.
Bardzo mało pilarek e, takich małych ma to e, w pełnym automacie. Tutaj mamy pełni automatyczne. Tutaj nasza e, zbiorniczek półprzeźroczysty, żeby zobaczyć, ile jest oleju. dwadzieścia centymetrów brzeszczot. No ta już jest dosyć długa. No i tak jak mówiłem, e, mimo że najlepsze parametry plus automatyczne smarowanie, nie każdemu może oczywiście przypaść do gustu ze względu na długość. Oczywiście też beznarzędziowe napinanie łańcucha, oczywiście też silnik bezszczotkowy. Natomiast jeśli chodzi o parametry, też pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę. Rośnie nam oczywiście zdolność maksymalna, jeśli chodzi o cięcie, jest to już sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Prędkość łańcucha została ta sama, osiem metrów na sekundę, tak jak w poprzednich pilarkach. Jeśli chodzi o cenę tej pilarki, uwaga, no tutaj automatyczne smarowanie łańcucha, silnik bezszczotkowy, możecie pomyśleć, że tutaj już będzie zauważalnie drożej. Poprzednie to tak sto siedemdziesiąt jeden, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Uwaga, ile ta kosztuje? dwieście pięć złotych. I te wszystkie ceny, które Wam podaję, to są na oficjalnym sklepie Dedry. Oczywiście gdzieś pewnie będzie taniej, może parę złotych, gdzieś będzie drożej. Natomiast ceny według mnie prezentują się bardzo, ale to bardzo fajnie. Natomiast tutaj mamy nasz wysięgnik, zaraz go wyciągnę. Oznaczenie to D E D siedemdziesiąt zero dziewięćdziesiąt trzy. Półtora kilograma wagi, jego długość to od metr czterdzieści do dwa siedemdziesiąt, bo jest oczywiście teleskopowy. Natomiast maksymalny zasięg jest to cztery metry, bo to jest liczone z operatorem. Aluminium i pianka E V A. Czy coś jeszcze tu mamy, co nas interesuje? Nie. Natomiast interesuje nas bardzo ta tabelka, ponieważ on jest do pilarek D E D siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden S. Są to wszystkie trzy pilarki, które dzisiaj występują na filmie. I do nowego sekatora D E D siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt siedem. To jest nowy sekator. Ja testowałem kiedyś starszy i on tu jest niewymieniony. Jak widzicie, wymienione są tu trzy pilarki, nie jest wymieniona ta najsłabsza, ta z silnikiem szczotkowym, ponieważ ona z tym wysięgnikiem nie działa. Zaraz Wam wszystko pokażę. Najpierw przyjrzymy się samemu wysięgnikowi. Troszeczkę tutaj, no jedną ręką trzymam aparat, drugą tutaj muszę się jakoś wspomagać, ale damy radę. To jest końcówka, gdzie wkładamy naszą pilarkę. Tutaj jest tak jakby imitacja naszej baterii. Po prostu jest to taki odlew, który symuluje baterię, żeby to wpiąć do pilarki. Tutaj mamy przycisk, który wciskamy i możemy to ustawić pod różnym kątem. I zobaczcie, jak regulacja jest duża, ponieważ mamy praktycznie ją o sto osiemdziesiąt stopni. Także to jest super. Oczywiście po drodze są też miejsca, gdzie to wklikuję. Jak widzicie, troszeczkę mówię jedną ręką, nie, nie fajnie mi się to robi, ale jest e, widoczne, o co chodzi. Mm, tutaj jest ta pianka E V A, bardzo przyjemnie się to trzyma w dłoni. Tu jest końcówka naszego wysięgnika, czyli tu wpinamy docelowo akumulator, przycisk blokujący spust, no i sam spust. Natomiast tutaj znalazłem taki mały przesuwnik, przesuwnik, <laughs> wiem, że nie ma takiego słowa, który zauważyłem, że jak przesuniemy, to po prostu pilarka nie wystartuje. Tutaj są takie dwie, dwa uchwyty do zamocowania sobie jakiegoś paska, natomiast paska nie ma w zestawie, a szkoda akurat, no ale niestety nie ma go w zestawie. No i dwa klipsy, które odpinamy, żeby rozsunąć e, nasz teleskopowy wysięgnik, natomiast on jest tutaj dwu, dwusegmentowy, czyli jak odepniemy pierwszy klips, no to tutaj Wyciągamy pierwszy segment, a tutaj wyciąga się drugi. Tak, wiem, że teraz to było kiepsko widać, no ale to jest zwykły wysięgnik, wiecie o co chodzi. Natomiast teraz weźmiemy sobie jakąś tutaj pierwszą, lepszą pilarkę. Wziąłem ten najwyższy model. I zapniemy sobie i pokażę Wam właśnie działanie. E, dobra, wezmę aparat na statyw, będzie dużo łatwiej. Ok, jesteśmy na statywie, będzie zdecydowanie łatwiej. Bierzemy sobie pilarkę, wpinamy w nasz wysięgnik. Ok, teraz weźmiemy sobie akumulator. Mam tu coś pod ręką? Mam. Wpinamy sobie akumulator. Dobra, musimy to unieść. Wciskamy spust. Pilarka jak najbardziej pracuje. I teraz mogę Wam pokazać to, co tutaj mówiłem. Ten mały czarny element przesuwamy i zobaczcie, nic się nie dzieje, pilarka nie wystartuje, czyli jest to takie zabezpieczenie. Przesuwam i jak najbardziej działa. No i teraz tak jak Wam mówiłem, tak jak czytaliśmy to na opakowaniu, tu są wymienione trzy mini pilarki, nie jest wymieniona ta najsłabsza oraz ta pilarka, którą Dedra wydała już jakiś czas temu, bo ja kiedyś testowałem dla Was pierwszą i jedyną wtedy mini pilarkę od Dedry. Teraz wpinamy sobie ten najsłabszy model, jak on się nazywał, dla przypomnienia. Zerkniemy sobie. D E D sześćdziesiąt dziewięć, kurczę, jakie to ma osiemdziesiąt cztery. No ta pierwsza z filmu, że tak powiem, z silnikiem szczotkowym. Pilarka jest wpięta. Nic się nie dzieje. Dlaczego tak się dzieje? Nie mam pojęcia. Mam wrażenie, że coś tu chodzi o rozwiązanie elektronicznej blokady, ponieważ trzeba wcisnąć przycisk, żeby pilarka wystartowała. Ona teraz wystartuje, no bo tutaj w jakiś sposób prąd do niej dochodzi. Czyli jak tu wcisnę, to ona działa. Natomiast jak wcisnę tam na akumulatorze, to nie działa. No tutaj nie ma żadnych pretensji, no bo jest zarówno na opakowaniu, jak i na stronie tego wysięgnika napisane, że współpracuje z tymi i tymi pilarkami. Ta jest niewymieniona. Jest to naprawdę lekkie, półtora kilograma według producenta. No i jest to fajne rozwiązanie, co tu dużo mówić, ponieważ kupując taką pilarkę, jeżeli w przyszłości się okaże, że potrzebujemy gdzieś coś piłować na wyższych e, gdzieś wysokościach, no to po prostu nie musimy kupywać nowego urządzenia, tylko sam wysięgnik. A jak nie potrzebujemy używać, odpinamy wysięgnik, chowamy i mamy tylko mini pilarkę.
Jeśli chodzi o teleskop i jego działanie, no to wiadomo, że e, zależne to będzie od tego, jakie pilarki tutaj podepniemy. E, ja Wam tylko pokażę, bo no, tutaj nie ma sensu nagrywać, no to tu zależy, jaką piłę, jaką pilarkę zapniemy do niego, czy to sekator właściwie, czy pilarkę. Natomiast ja sobie go użyłem trzy dni temu, pokażę Wam, co zrobiłem. To jest ścięta leszczyna, no pewnie już za późno powiecie, ale nic mu nie będzie, to jest chyba dwudziestoletnie drzewo. Natomiast tutaj ja mam taki, no poczekajcie, pokażę Wam, taki trochę Saigon. Ja tu nie mam jak się dostać, to jakieś tam kantówki na testy czekają, <laughs> belki, takie tematy. Tutaj mi ciężko ze statywem, ja to gdzieś tam przycinałem, więc no nie nagrałem tego, no ale no teleskop jak teleskop. Mi się pracowało fajnie, do, dostałem się, bo przeważnie to ja robiłem tak, że musiałem wchodzić na to drzewo, tam się łapać Tej balustrady od balkonu, gdzieś <laughs> nogą na dach i gdzieś tam dosięgałem tych gałęzi, bo to chodzi o to, że one tam mi poszły tak, że przy wietrze walą tam w rynnę i w elewację, a za ścianą jest sypialnia, także no nie jest to super. A tak sobie tu, gdzie stoję, tu gdzie właśnie teraz stoję, Wam nagrywam sobie teleskopem, ładnie to ściąłem, z dachu ściągnąłem i tyle. Czy są tutaj jakieś dodatkowe wnioski i spostrzeżenia po testach w praktyce? E, tak, jakieś tam są. E, przede wszystkim coś, co nie zauważyłem na początku i Wam nie pokazywałem. Czyli ta najmniejsza, najsłabsza pilareczka. O ile wszystkie mają taki jakby soft start, to ta nie ma tak jakby hamulca, zobaczcie. Jeszcze łańcuch się kręci. Natomiast z trzech pozostałych bezszczotkowych mamy hamulec. Błyskawicznie zatrzymuje nam się łańcuch. To pierwsza rzecz. Druga rzecz. Tylko ta najsłabsza pilarka ma sześć metrów na sekundę i cztery tysiące obrotów. Pozostałe mają już osiem metrów na sekundę i pięć tysięcy czterysta obrotów i tak to od razu było widać. Jak ciąłem tą małą pilarką i przeskakiwałem na każdą z kolejnych, to od razu było widać, że te piły są dużo szybsze i dużo szybciej przecinają materiał. Natomiast na plus tej małej pilarki jest to, że ma wystarczającą moc. O ile jest słabsza, słabsza, przepraszam, o ile jest wolniejsza, to myślałem też, że wolniejsza plus silnik szczotkowy będzie powodowało, że to cięcie może będzie troszeczkę nieefektywne, że będą zatrzymania i tak dalej. Nic takiego. Bardzo dobrze sobie radziła, jeśli chodzi o moc. Oczywiście docisk był taki umiarkowany, tak bardziej staramy się pilarce samej przecinać, lekko ją dociskając i tutaj na plus mnie zaskoczyła, jeśli chodzi o moc, bo nie miała żadnych problemów z zatrzymaniem. Ten ostatni kawałek, który przecinaliśmy, to był suchy dąb, także nawet sobie z takim czymś poradziła. Można powiedzieć, że tutaj Dedra poszła troszeczkę sposobem dla każdego coś dobrego. Czy tutaj jest coś dla każdego? Każdy sobie coś tutaj znajdzie? Oczywiście, że nie, bo można wymyślać, że chociażby ktoś chciałby mieć właśnie taką malutką, kompaktową, najtańszą pilarkę, ale żeby miała chociaż manualną pompkę do smarowania oleju. Z drugiej strony, skoro tylko ta ma smarowanie olejem y, automatyczne, byłoby spoko, a może dla kogoś te dwadzieścia centymetrów jest za duże i złotym środkiem byłoby piętnaście centymetrów. I tutaj właśnie propos tych piętnastu centymetrów, może tutaj któraś z tych piłek, pił, ta i ta, zamiast różnić się tylko uchwytem typu D, dodaliby na przykład tutaj jeszcze pompkę lub automatyczne smarowanie i byłaby dla kogoś najlepszym wyborem. Także wiadomo, że każdemu się nie dogodzi, natomiast myślę, że wśród, spośród tych czterech pilarek ktoś na pewno jakąś sobie wybierze do swoich zastosowań. Którą ja bym wybrał? To jest tak, że wydaje mi się, że trzeba mieć bardziej sprecyzowane, do czego to potrzebujemy, ponieważ to raczej jest tak, że rozum by podpowiadał wybrać najlepszą cenę do jakości, a serce by podpowiadało bierz najmocniejszą, najlepszą ze smarowaniem i tak dalej. Tylko że tutaj najlepsza cena do jakości troszeczkę nie ma sensu rozpatrywać to pod tym kątem, ponieważ one wszystkie są bardzo tanie i dobrze wycenione. Między każdą kolejną jest mały przeskok, więc naprawdę, jeżeli rozmiar Wam nie przeszkadza, ja bym wybrał tą największą. Po prostu jest zapas prowadnicy, jeśli chodzi o długość, jest smarowanie olejem. Jeżeli korzystacie sporadycznie, no to faktycznie to smarowanie może nie jest takie potrzebne, bardziej będzie jakiś kompaktowy rozmiar się gdzieś tam liczył dla Was. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Teleskop też na duży plus, bo można sobie dokupić oprócz tej dodatkowo teleskop w późniejszym czasie, jeżeli się okaże, że takie coś potrzebujemy.
Ja Wam dziękuję za oglądanie. Chciałem pokazać Wam, jak piły działają w praktyce i pokazać przede wszystkim różnice, bo mamy tutaj aż cztery nowości. Mam nadzieję, że mi się to udało. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.